No tak, jest dwudziestego lipca i lato. Nareszcie. Ponieważ jest lato, trzeba wyglądać pięknie, żeby móc się ubrać w sukieneczki, w letnie bluzeczki. Ale niestety od ostatniego razu, od mojego postu w maju, przytyło mi się troszeczkę, więc trzeba to powtórzyć. Ale niestety w międzyczasie stwierdziłam, że jest jedna, jedyna metoda, która na mnie działa, która pozwala mi przetrwać głodówkę, wytrwać tyle, ile zaplanowałam i generalnie e, motywuje mnie naprawdę bardzo. A ta metoda to uczynić mój post publiczny, co niniejszym robię, chociaż nienawidzę uzewnętrzniać się, upubliczniać, nagrywać tych wszystkich widełek i tak dalej. No ale cóż, jak mus, no mus. Tym razem plan jest na pięć dni. E, dzisiaj jest poniedziałek, więc do piątku zobaczymy, co z tego wyniknie. E, będę informować na bieżąco. No jak publicznie, to publicznie, tak? Na razie, pa, pa!